Kontynuujemy grę Quake 4, etap 26, ochrona przetwarzania danych. To będzie chyba sabotaż drugiej wieży i walka z tym latającym stworem. Jako drugi sub-boss. Ile już pięter żeśmy przejechali? Ponad 1970. Nieźle. Tego robota od razu rozwalę.
Strauss, what are those devices on the ceiling?
They are information routers, but they appear to be out of alignment. Kane should be able to use the consoles to correct this problem.
Od razu idziemy do przodu.
The data stream you see will act as a guide. Once its path is corrected, the stream will lead you to the top floors of the processing tower.
Rhino Squad, be aware the Cougar Squad is incoming. They will be landing at the processing tower shortly.
Did you hear that, Kane? It appears we will be having some help very soon.
O, dobrze, że zbroja tu była. Dobrze, że ją zauważyłem. Idzie ten, skurwysyn. O, do ciemnej materia, ciemnej energii. O, te anielice. Wypierdalaj, suko. To z tej kapsuły musiała wyjść. Nie chcę się już mi tych broni podnosić.
HQ, HQ, this is Cougar Squad. We've got trouble. What's your situation? We're almost to the processing tower, but we've been intercepted by a squadron of flyers.
Idziemy od razu do przodu. Wypierdalaj.
Well, that wasn't...
A, tu będziemy musieli promienie przestawiać, żeby otwierać drzwi.
We are unable...
You're all too close.
There is nothing I can do for you in that section.
Jest taka zagadka będzie mała.
Kane will have to find a...
Navigation's out. Propulsion's damaged. I'm coming in like a rock. We're screwed. We're totally FUBAR.
Tylko ja mogę to przestawić. Dziwne, że nie mogę. Nie wiem, co się dzieje. A, jest.
Very well done, Kane.
O, jest.
Let's go.
Pierwsza prosta zagadka, później będzie trudniejsza. O, te niewdzięczni przeciwnicy. Tych, co ja nie lubię bardzo. Ale szybko zginęli. O, fajnie dużo amunicji jest.
I'm no Strauss, but I believe that router is also damaged.
O, tu musimy otworzyć całą tą konsolę właśnie z ustawieniem promieni. Widzicie, tu jest na górze takie urządzenie specjalne. Znowu te suki pierdolone. Dobrze, ona z tyłu, tyłem była do mnie obrócona. Atakowała sledge'a, a ja od tyłu ją wziąłem. To z tej kapsuły wyszła. A, to trzeba będzie chyba na górę wejść. Gdzieś tam. To tą windą trzeba wjechać. Do panelu sterowania. No i trzeba tak ustawić promień, żeby nakierować na te urządzenie nad drzwiami.
O, i teraz tamte. Jest. Idziesz ze mną, Sledge? Idziesz. Dobra. A tu ten zniszczony teleport. Popalone wszystko. Schowałeś się, sukinsynie. Dobra, ty ich tam rozwalaj, ja będę rozwalał innych. Hyperblasterów teraz walą ci taktyczni. Z shotgunem był skurwiel. Jaki? Ten elitarny. Dobra. Dwóch osób na skupiony jeden ogień, to go szybko pokonamy. Idziesz ze mną? Nie, nie idzie. O, zbrojenka. Tank. Dobra, po tobie. Chyba szybko wszystko wyssamy stąd. No, prawie. Anielica. Druga suka.
A, uciekłeś w ostatniej chwili. Ale i tak zginiesz. <laughs> Dobra, mało już amunicji. A, granatnik się nie nadaje w ogóle. O, rakietnicy w ogóle nic nie mam, to railgun teraz. O, sledge. A, bo ja tam szedłem, to jest naokoło wróciłem do niego. Tylko gdzie teraz? Chyba tutaj. No nie, ja się znowu wracam w to samo miejsce. O, już koniec apteczki. O, to tu... Nie, tu też nie, to też byłem. No to dziwne. Ja tu nie mogę iść tędy, bo przecież szedłem stąd. Nie wiem, po co było to opuszczenie tego. To tędy trzeba iść w takim razie. No. Te portale od razu usuwać. Niszczyć. Żeby się nie respawnowali. O, zginął. Kurwa mać. To teraz wiemy, gdzie mamy iść.
Suko, zginęłaś, ale dałaś mi halucynogen. Czyli w te drzwi trzeba iść. Już stąd z daleka trzeba niszczyć te portale. Nic nie mogłaś mi zrobić, kurwo. Kutusu. Kurwiarz zginął. <laughs> Kutusu, kutusu. A, to chyba wjazd na drugą wieżę. No na pewno. Walka chyba z drugim subbossem będzie. Ze strażnikiem drugiej wieży. I to trzeba będzie chyba wyciągnąć tą broń.
That must be all that remains of Cougar Squad.
O, zbroja. No, to już właśnie druga wieża.
No on musi być właśnie tam pilnować później. To właśnie z tym latającym stworem będzie. To tu ci latający przeciwnicy, co spotykaliśmy w etapie Aqueducts. Ale mi przyjebał. Ale mi przyjebał. Jeszcze raz musimy tego checkpointa wgrać. Dobra. To na razie poplecznicy są. Jakimiś naprowadzającymi rakietami strzela. Ale spadłem. Kurde mać, nie zauważyłem przepaści. Już się schowałeś, skurwielu. Dobra, ciężko z wami było, ale pokonaliśmy was. A nie, to będzie na trzeciej wieży ten wielki stwór. To jeszcze się z nim spotkamy. Ale i tak było tutaj niebezpieczniej niż w pierwszej wieży. Tam byli tylko taktyczni, a tu już byli elitarni.
Nawet nie ma żadnej apteczki, nie ma nic nawet. Żeby coś pozbierać. Dobra. Widzicie? Byliśmy na tej wieży, z której promień strzela.
The core security interlock from the processing tower is now deactivated.
No.
Well done, Corporal Kane and Sergeant Sledionovich. I would ask you to remain there and not allow the Strogg to reset that console.
No, teraz do trzeciej wieży trzeba iść.
Kane, you must now take a tram to the data networking tower. I'll meet you there. Strauss out.
No, powrócić do kolejki z powrotem. Taki kawał znowu. Pewnie przeciwnicy będą jak zwykle. Jakżeż mogło być inaczej. O, tu się w tym miejscu kończy 26 etap. Ochrona przetwarzania danych.